Co sądziłam o byciu freelancerką, zanim zaczęłam nią być? Że w końcu będę sama dla siebie szefem, ale to wcale tak nie jest. Teraz każdy klient jest dla mnie moim szefem. Że będę miała w końcu więcej czasu dla siebie. To też nieprawda. Pracuję znacznie więcej niż na etacie. Co prawda mogę dostosować grafik do swoich potrzeb, ale mam znacznie mniej czasu. Myślałam, że wiedza o social mediach mi wystarczy, ale nie. Okazuje się, że muszę też wiedzieć, jak być sprzedawcą, handlowcem, jak rozmawiać z klientami, jak tworzyć portfolio, czyli stronę internetową i wiele więcej. Że bycie perfekcjonistką jest mega udręczające, wszystko chcesz mieć dopięte na ostatni guzik, a koniec końców i tak nie będziesz zadowolona. A jednocześnie wydłuża to Twój czas pracy. Nie sądziłam, że budowanie oferty dla klientów i kosztorysów jest tak trudne. Nigdy nie wiem, czy wystawiłam odpowiednią cenę, czy za niską, czy za wysoką. Że często nie będę miała się do kogo zgłosić z problemami, bo pracuję sama ze sobą. No i że popadnę w pracoholizm i nie będę chciała odpoczywać.